Na Ark Survival Evolve nastała wieczna ciemność. Dobra. Będziesz największym frajerem Euna.
Tutaj dawaj. Krz, krz.
Jestem, jestem.
Dobra, to ja już walę.
No, no, no.
Jedna. Druga.
Druga. Trzecia.
Weź zaśnij szybko, please.
Czwarta.
Ziomek. O, chyba już ten moment. Nie.
Uderzy mnie.
No, czuję. Nie mam strzał.
Ja mam, ale nie widzę enemy.
Śpi, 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 śpi.
Dobra. Widzicie, widzowie?
Masz różowe jagody? Ja mam, dobra, luz.
Kurwa, wszystko wjebałem na wszystko.
Mam, starszy. Będziemy mieli.
No, starczy.
Jej.
W sumie podkręciliśmy drop, a nie możemy się martwić o jagodę.
No.
Dobra, mi zostały 3 strzały, nie?
Mizera. Więc trzeba wrócić do chaty.
Ale powiem tak, dobra, tylko jedno mięso mi się rozłożyło jak na razie, więc chuja. Dobra, trzeba ten podzielić na połowę. Na połowę. Tu też na połowę. I kuźwa jakoś będzie. Dobra, elegancko, mamy kolejnego dinozaura. Ej, szybko poszło w sumie.
No będzie miał 10., nie?
Tak.
No.
Kolejny odcinek. Kurwa.
Ta.
Jak coś, to u Snamiego macie pełny odcinek, ponieważ u mnie się nie zaczęło ładować, nagrywać w sensie. No i mieliśmy epicką akcję, najbardziej epicka w Polsce.
No w sumie przegapili tylko to, że doszliśmy tu i na tych kamieniach zostaliśmy i strzelaliśmy do niego, nie? Więc nic takiego.
No, kurwa ma.
Nie musicie do mnie wbijać. No chyba, że chcecie mi zostawić suba, to wtedy możecie.
To ja sobie zrobię, ja to zmontuję. Prawowity człowiek. Może już jesteście po tej akcji, jak jestem montażystą. Jak mi się nie chce, no to nie będzie. Patrzę, że cała akcja się załadowała na powtórce.
Aha, no to nice.
Dobra, skórę mówisz?
No, czyli te wszystkie dodo, co mijaliśmy po drodze, je trzeba załatwić.
Wiemy co robić.
No. Dobra, to jest ona, więc nie wiem.
To jak nazwę z nami swojego Triceratopsa? To będzie Bożydar? Bo Bronisław już jest.
Tak, ładnie.
Fioletka? Może być.
<laughs> No.
Ale ona nie jest fioletowa. Dobra, ale mam dinozaura.
Jaki ma level?
10.
No i zajebiście.
Ale ona pędzi! To nie jest wolny dinozaur.
Jo.
Sprinta włączyła. I ona jest szybsza ode mnie.
Mhm.
O ty kurwo, dogonię cię. Wyjebane.
Które do domu teraz?
Najpopularniejsze słowa na naszym kanale. Daj suba.
O, tego tu trzeba.
Niech ona go zatkuje.
No, tylko ciężko, nie? Bo...
Jaki one tap? To dobra.
<laughs> No bo on długo nie żyje właśnie. Trzeba go skurować teraz ładnie. Ja będę latał z siekierą, ty weź lataj z tym.
Pompi.
To się nazywa kompi.
No mam 49 skóry z niego już.
Co? Dobre jestem.
<laughs> No bo dropy są podkręcone, nie?
Dobre te boosty. Chodź, fioletka.
Z takiego <laughs> małego 49.
Ja się boję, co będzie kuźwa
Z niego powinna być jedna, nie? Ej.
gigantycznych smoków.
Z niego powinna być jedna, nie? A tutaj 49.
Chcecie szybki zastrzyk skóry? O kurwa. Noga niezłamana jest dobrze. Dobra.
No coś na zielono świeci, widzisz to?
Fioletka, biegaj.
Po prawej.
A, może zrzuty będzie jakieś klepać.
No ja tylko mi się wydaje, że nie jest za rzeka.
Wiesz w ogóle, że Diox ogląda nasz poprzedni film i on na twojej połowie widział Santa Claus jak leci?
O. Nie, nie.
Ale żadnej gwiazdy nie było, więc
Ja też podejrzewałem, że coś takiego widziałem, ale miałem to gdzieś, bo i tak nie mieliśmy jak tam dotrzeć.
jeśli chcecie zobaczyć Santa Clausa, wbijcie na nasze wszystkie odcinki.
Taki atak.
Na hita. Jeszcze tego. Elegancko.
500 życia to ma, nie? To jest na strzała do jakiegoś czegokolwiek.
Skóra 46. Przecież tam to małe gówno dało więcej niż doda.
37. Dobra, ale starczy na siodło raczej.
I zobaczcie.
Czekaj, daj mi tą skórę.
Nic nie widać. Kurwa, gdzie ty z nami jesteś?
Albo nie, nie dawaj.
Biorę pochodnie i go widzę. Jakie magia?
<laughs> Pokazać ci jeszcze lepszą magię?
Mogę to podnieść?
Patrz na niego, patrz na niego, na nią.
To jest morda. O kurwa, siodło! Sami wejdź!
S.
Jako pierwszy na Fjordur usiadłeś dinozaura.
Ej, da się zrobić tak, żebyś siedział, stał na nim i jechał, nie? Jak coś.
Gdzie jest nasz dom? Ja się boję tutaj być.
Tam.
To ciemno.
Dobra, to mamy to, co chcieliśmy, super.
Ciemność zasłonęła... Ej, ptak! Nic mi nie zrobi.
O, stamina poszła. Dobra, mi się nie chce tym jechać, bo staminy to nie ma.
Kurwa, to jest ciemno. W sensie woda.
To odpal.
Ja pierdolę, misuję te guziki jak debil.
<laughs> Ja też, to jest także przypomnę.
Chyba że się scrollem da kuźwa zmieniać EQ.
Nie. To jest do kamery.
Kurwa, to jest lodowate, ty!
Jakiś mądry człowiek do kamery wymyślił, że to jest, nie? Cześć.
Ja spierdalam z tym lodowa.
Ogarniesz?
Zamarzły mi stopy prawie.
Ej, ten fajnie świeci jak fajerwerki w Nowy Rok.
No. Jeszcze na tej gamie ma... Tu coś... A, dobra, to jest laser mojego zgonu.
Ej, oni coś znowu robią, nie?
Bronisław. W ogóle fun fact widzowe.
O co im chodzi?
Nie wiem, kurwa.
Do wody biegną z dupy. Tu coś jest? Aha, oni chcą tego. No właśnie, co go uderzył, nie?
W ogóle fun fact widzowe. Bronisław przebiegł z tamtej wyspy, gdzie byliśmy na końcu odcinka poprzedniego. Tutaj, na ogonie mając jakiegoś giganta. Kurwa go zabił.
Wiesz co, oni chcą do wody biegać?
To powinien coś się respić.
Bo oni chcą... No bo nie, taki mały chitynowy ten robaczek to jest.
Pierdoli. Trevor. Uspokój się.
Dobra, mamy już skład 5 dinozaurów, takich koksów.
No.
A ten triceratops co robi? To nie ma co.
Leveluję. Dobra, patera to czekaj.
Różniono się. Gdzie?
Gdzie tu są jakieś te do zbierania tutaj?
Jest gówno.
Panie. Robisz tak.
Ile na hita?
I mamy 140 narkoberek.
Ty poka. Też tak chcę spróbować. Tutaj pokazać.
No to masz. I on od razu level wbił.
Dosiądź pierwszy raz fioletkę. Kurwa mać. Spokój się.
Dałem level, sorry. Dałem jej wagę, żeby uniosła więcej, nie?
Jak to się robi? Po prostu uderzam?
Lewy, no. W krzakach.
Tak.
Dużo krzaków musi być, nie? Dobra, jest git.
O kurwa.
Drzewo zniszczyłeś?
Nie. Zajebiście. Bo ona już ma spowolnienie fest, nie?
Ja wiem, wiem.
A nie, dobra, na shifcie można szybciej chodzić.
To tak działa. No wow.
Jednak.
Dobra, trzeba pozbierać zgnite mięso od tych tutaj.
Otwórz EQ.
No nie mają. Ten to nie ma, ja pierdolę.
Gdzie jest narkoberki?
To się tylko od mięsożernych, nie? I nie mają wiadomka.
Narkoberki 160. To jest dobra liczba.
Jeszcze ci zostały 3 strzały, to ile my ich zużyliśmy, nie?
Jaram się. A nie, palę się. Kurwa, nie palę. Pierdol tego stejka. Ostatni w tym narodzie.
I trzeba jeszcze ile my zużyliśmy strzał? No tylko jednego. Takiego.
Ile?
No, dużo poszło, nie? Wszystkie strzały moje.
A ile ty miałeś?
Moje 9.
8, ja? 9. Moje 7. Które mieliśmy na równo. Nie. Mi zostało 3.
Mieć 8. No to ty zużyłeś, kurde, 5.
No, bo mnie zepchnął. Jest na filmie.
No ja wiem.
<laughs>
<laughs> Ile go będziesz miał, nie?
Będę.
Dobra, zahartowanie sobie daję, bo co zahartowanie bez kitu. No tu są jeszcze dwa zgnite, czekaj. Tu jest jeszcze dwa zgnite, wow. Wziąłem to? Wziąłem.
Kurwa lagi.
Ale pink?
Dziewiąta. Kurwa, zasrałem się w domu.
Luz.
Fajne.
Teraz tego dużego, a ten duży on będzie potrzebował, nie wiem. No tak z 20 strzał na łebkę to by się przydało.
Ale ile tam jest tych rzeczy? Bo dużo mięsa i tak dalej. To jest 15 rzeczy.
Ej, masz skórę? Tak z 50, 5, 52.
Mam. Jednak nie. A mam 46.
Dobra.
Zobaczę w skrzynce, może tam jest leży. Fajne.
Tak średnio. Czekaj, bo mam 20, bo się zastanawiam już nad czym.
Tutaj jest 6, kurwa. Dobra, chuj może być.
Dobra, to jakbyś miał 52, to daj znać.
No mam 46 plus 6. To jest 52.
O.
Totalnie, kurwa.
No dawaj.
Tu leży w domu. Pacjenta, mordo.
To teraz to nie jest wszystko.
Prawie bym wdepnął w ogień.
Kamienia 90, 119 i drewna 20.
Drewno 40 mam.
Idę po kamień.
Mam kamienia, to żeśmy nie zbierali. A nie, czekaj, mam kamień w EQ. O kurwa, 3.
No nie tyle. <laughs> Uwierz mi, nie tyle.
No 3.
<laughs> No tutaj ciężki jest kamień, więc nie nosiłbyś tego, nie dałbyś rady. Ale chill.
Czekaj, w tej skrzynce i w tej skrzynce są po 3 kamienie. Czemu mi pochodnia jebła?
Ej. Dobra, ile to masz? Gdzie ich kamień?
Łącznie 6. Nie. Co się kurwa dzieje? Widzowie, mnie opętało aktualnie.
Nie, nie mogę dojść do bazy aktualnie, bo za dużo ważę jakby, nie?
To jest mój.
Wiesz.
Daj mi coś.
Nie podnoszę tego, to są śmieci akurat.
Jak się naprawia pochodnia? Drewno, krzemień.
Dobra, mogę podróżować z prędkością, jak widzisz, zajebistą. Możesz spojrzeć, to byś miał fun fact na wideo.
Crafting time.
Dawaj, zobacz.
Krzemień i co to było? Drewno.
Taki movement.
Kurwa, mam to samo.
<laughs> Ty to samo. <laughs> Dobra, zobaczmy, czego mi tam brakuje. Ej, dobra, to tak. Drewno masz 19?
O, tu leży. 40.
Dobra, to ja tu robię piec, nie?
A mamy ognisko.
Ale my chcemy jeszcze piec. Bo w piecu się przepala metal.
Dobra, trzeba stuningować ten chatę.
Dobra. Potrzebuję 5 sztabek, zajebiście. Skóry 20 teraz, no i tak trzeba się upolować.
I z czego robimy dom resztę?
Coś.
Ze słomy czy lecimy w inne?
Drewno. No bo ze słomy jebać to bez kitu, dawaj słomiane.
Gdzie to jest? Na jaki level?
Słomiane się łatwiej robi, to jest lżejsze, nie? You know. Tylko że z słomianych nie masz okien.
Dobra. Słomiane gówno. Napiszę. Dobra, słoma, włókno, drewno. Powiększamy hacjentę.
Mhm.
I z nami zrobi strzały. U niego na EQ, na YouTubie. Ale...
Co ci jest? <laughs> Weź mi powiedz.
Coś. No ty zajebałeś całe drewno?
No, tak wyszło. Dobra, nie mamy gdzie postawić pieca za bardzo, nie?
No nie, to jest stówka.
Bo tak żeś te skrzynki wolno.
Dobra, spokojnie, już tworzę nowe domy.
Weź podłogę zrób. Masz fundament?
No.
Fundament. Słomiany. Weź postaw za skrzynką.
5 robię.
Weź sobie. No tu postaw, no. Niech będzie.
Spokojnie, Johnny.
Albo dalej. Po prostu.
Dawaj, 5 mam.
Dobra.
Stawiam wszędzie.
O. No dawaj, rób. Dobra. Teraz w lewo.
Chciałbym, tylko...
Okej.
Można podnieść w ciągu 30 sekund. No chuj, jest dobrze. Tu jest jedno drewniane, dlatego że żeby nie było za ciepło w stopy, bo słoma ogrzewa.
Dobra. <laughs> Nie, drewniane jest mocniejsze, nie? Ja bym zrobił wszystko słomiane właśnie, bo to jest tańsze, szybsze, nie?
No. No.
Tylko że nie możesz zrobić tych okienic.
Nie problem.
To się z drewna zrobi okienice akurat, nie?
Kurna mace.
Okienice te.
A teraz szybki przerywnik na moim kanale. Wbicie tutaj na samego, widzicie taką ikonkę S. To właśnie on. Fajna reklama twojego kanału.
Jak to zrobiłeś?
Kliknąłem cięcie, odpaliłem YouTube'a i wbiłem na swoje kanały. I był z nami.
<laughs> Nice.
Jest ci zimno, kurwa zimno.
Ej, zgnite mięsko. Teraz.
A mi się chyba coś rozłożyło. Chuj mi się rozłożył.
<laughs>
Mam ludzkie odchody tylko feku. Nawet nie wiem po co.
Ej, gdzie oni idą?
Kurwa wpierdolę. Żadne gówno kurwa, jak na to.
Zobacz, widzisz, gdzie oni byli?
Kurwa, co to jest za muza?
Bo oni walczyli. Bo oni tam poszli sobie, nie?
Megalodon przychodzi.
Nie, bo ten ptak ich bije.
Ja pierd... Dobra, ten ptak powinien hita dostać i go nie ma, nie?
Dobra, leży. Już. O, weź z niego skórę, a skórę.
Oni się szybciej zajęli, wiesz?
Mhm. <laughs>
Dobra, Bronisław, ile masz z tej skóry?
20 potrzebuję.
No 30, jest dobrze. Dobrze, to jest najlepszy nasz dinozaurek na razie.
Dobra, to weź tu włóż 20 skóry.
A gdzie mam włożyć? Bo ty w skrzynce jesteś.
Do tej skrzynki.
A.
Tutaj robimy skrzynkę na cel tego, na warsztat, nie? Wiesz.
No co? Bar spot.
Na warsztat. Warsztat. 50 kamienia jeszcze tu musi być.
Tak. Mam dwa. Dobra, idę kamień klepać.
Nie, możemy tam resztki wrzucać, jak będzie kiedyś mieli, nie? 5 sztabek metalu to się robi i 30 drewna.
Czekaj, czekaj, czekaj. Kamień się robi z siekiery. Kurwa, rozjebałem siekierę. A, mogę naprawić.
Co mi tak DPI skoczyło?
Ej. Czemu mi nie wyświetla, ile kamienia leci?
Co?
O. Dobra, mać. Mam 41 kamienia. Trochę.
<laughs> Wow. Nie no, już teraz starczyć powinno. A wezmę drewno. Gituwa.
Leżeć nie ma. Ty, stary. Waga mnie wkur...
Ja
Rybiec? Mogę.
nie mogę.
Bo sobie wagę teraz poszłem, bo czy nie. Dobra, 44 kamienia, ty masz... To jeszcze 4 nam niby brak. Idę to jebnąć jedną skalę. O. Jebłem mi kuź.
Dawaj.
Dobra, więc tak. Mamy wszystko na warsztat?
Mam. Ja już prawie wziąłem wszystko.
Idź.
Chłopie, okiennicę nawet jedną trzasnę. Garniesz?
Kurwa.
No, to ja tą okiennicę już postawię od razu.
Dobra, wtedy co? Idziemy gdzieś, co?
Pa. Mamy już ściankę.
Zajebiste.
Pinaczkową.
A po co nam ona są?
Nie wiem, do wyglądu wizualno fajnego.
Jeżeli wam się podoba ta okiennica, daj lajka.
Ej!
A wygląda ona tak.
Tego jeszcze nie było. Myślałem, że jak zawsze powiesz na S słowo i tyle.
Nie, bo to jest nielegalne słowo przez... Daj słowo. <laughs> Nie no.
<laughs> Dobra, a teraz wiesz, czego potrzebujemy?
Nie mam pojęcia.
7 sztabek metalu, 10 drewna i 35 włókna i mamy kuszę.
A co ty chcesz kupić? A. Kurwa, ale w warsztacie to jeszcze nigdy nie byłem.
No. <laughs> I wiesz, co teraz tu pomyślałem? <laughs> Że kurde, wiesz, ty w warsztacie, nie? Ty.
No, no.
<laughs>
Gdzie to jest pan Kusza? Dobra, Kusza, bo nie widzę.
Jakby
O tej.
nie masz odblokowanych, o to trzeba mieć odblokowane engramy, nie?
Włókno 35, drewno 10, sztabka metalu 7.
Dobra, ja mam 33 strzały, nie?
Sztabkę metalu.
Ile masz strzał?
Ej.
3.
Tak. Mam metal surowiec, ale pewnie go trzeba przepalać. Mam dwie strzały zwykłe, więc je wypierdolę.
A masz może właśnie... Nie, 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 nie wypierdalaj.
No, w skrzynce numer 3.
Odblok... Nie, weź sobie, weź, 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 weź. Poważne. I weź tak. Odblokuj sobie zatrute strzałki. Zielone takie.
Dobrze. Tutaj to jest.
Masz? 21 level.
O, 21. Piąta strzała. Narkotyk plus kamienna strzała ci potrzebna.
No i teraz weź stąd narkotyki i sobie przerób na te wyku.
A jak?
I jesteś staty, goście.
Wytwarzanie.
I ty masz te, będziesz miał tam chyba z 10 strzał, a ja mam 33.
7, 6.
No, 10 tam powinno być.
Czekaj, bo zwykłą strzałę się robi tak, słoma krzemień.
No i powinieneś mieć wtedy możliwość...
To ma...
Tu jest krzemienia w pierwszej dużo.
I drewno, czy co ja powiedziałem? Włókno.
Włókno chyba.
Kurwa, da się połowę tylko. Dobra, jebać. I... Wytwarzanie, zwykłe strzały. Tyle, ile mogłem. Co mi brakuje? Słomy. Ja na chaty to.
Nie mam słomy.
Kurde, problem jest. Bo ten duży, fajny, nie? Co zbiera tak fajnie jagody, to on włókna nie zbiera.
Słomy zbiera?
Nie.
A, 150.
Z drzewa. A. Nie wiem, jak on to robi. Może przerabia włókna na słomę.
S.
Nie, może masz jeszcze jakieś narko? Możesz sobie zrobić chyba więcej i nie wiem, zgnitych jest potrzebne. Dobra, to robi się.
Dobra, całe krzemię wypierdolę.
Jak coś tak klikasz A na to, co chcesz skraftować, to kraftujesz maksymalną ile możesz. Ilość. Bardzo. O, o.
To jest?
Nic. Nie musisz o tym wiedzieć.
Napiszcie mi w komentarzu.
Zjebałem.
<laughs> Nie no.
Poszedłem po drewno, żeby zrobić warsztat, a zużyłem je potem podchodząc do robienia warsztatu, znaczy zrobić warsztat, żeby zrobić kuszę, a potem podszedłem do warsztatu i zrobiłem z tego strzały, nie?
<laughs>
IQ milion. Dobra, włókno. Mamy wszystko oprócz metalu.
Włókno jest w skrzynce numer 1.
Mamy metal. No i fajnie.
Dobra.
Masz więcej gdzieś? Gdzie jesteś?
Jebałem, kurwa. Ej ty, chcesz go opierdolić?
Gdzie? Gdzie jesteś?
No u góry, tu, widzę twój nick. No.
A nie. No nie widzę twojego niku ogólnie.
No i kurwa dwa ptaki są.
No ale ja ogólnie nie widzę twojego niku w ogóle.
Serio? Do góry, na skarpy takiej.
No, bo jestem hostem.
Widzę drugiego. Ej, widzę go!
To, ale ja cię nie widzę.
Długoszyjnego. To dawaj gospodarz, 100 metrów ode mnie jesteś.
Tylko że ja nie, jakbym wziął kuszę, to byśmy go oswoili, bo ta kusza ma większy damage, a nie wziąłem.
Kurwa, tak.
Nie wziąłem tej kuszy.
Tu jestem. Po twojej prawicy. Nie wiem, co tam przebiegło na tej skale, no.
To co, to białe jest straszne.
Tu jest ten kamień.
Gdzie? Aha, tam.
Idźmy.
No, na dole. No bo jak jesteś na tyle blisko, to cię widzę, nie?
Triceratops. Dobra, naprzeciwko mnie, tam, w tamtym kierunku jest największy gigant. Tylko też jest ptak.
No to nie. To nie. To lepiej, wiesz co, kolejnego tego wziąć tu.
I trisek?
Mhm.
To można.
Wiesz, bo chodzi mi o to, że ja bym chciał wyprawy po metal robić, a po metal to wiesz, trzeba iść.
Byśmy mogli na dwa biec.
O, w sumie. Nie, no ja bym te raptora... Dobra. Co, walimy go?
No może, a jaki level?
15 chyba.
To dawaj.
Czyli na pewno, bo się okaże, że 150 to była bleka, nie?
Dobra, wala.
Tylko my nie mam tu teraz żadnego kamienia, nie? Mądrze.
Dobra, on nie powinien dużo chyba.
Ale omijamy go jak byki.
Pierdala.
Leży na kamyczku XD. Niechaj nie, kolejny.
I zostało 6 ptaków, kurwa. Znaczy.
Co?
Rozumiesz.
Nie. No, ale chciałem powiedzieć nie, żeby było śmieszniej, no.
A ty ile masz?
23.
Idziemy na giganta jeszcze.
No ale on dużo więcej potrzebuje. Ale po co on gigant? Teraz tak myślę.
Nazwiemy odcinek największy gigant w Polsce.
Ja nazwę 2 Triceratopsy. Dobra, dawaj, kończę. Tę farsę.
Dobra.
Ej, zabił ktoś kogoś.
Gdzie jest ten
Który?
metal wtedy?
Metal M sobie kliknij. I my jesteśmy, jak widzisz mapkę i masz tam te przedziałki 30 i ten, nie?
A.
To po lewej stronie na 30 i na dole na 20, to tam masz taką wysepkę, nie?
No.
To naprzeciwko tej wyspy mamy dom na górze właśnie, nad tą wyspą, na plaży.
No.
No, a metal jest... Jak się kończy ten żółty i się zaczyna zielony, nie? Tam w rogu. Pod górą.
Biegniemy tam chociaż.
No tylko to jest daleko, nie? A to chodzi o to, że metal dużo waży. I my to nie ma sensu go nosić tak, trzeba mieć jakiegoś dużego dinozaura i dlatego chciałem tamtego, nie? Ale te dwa triceratopsy też wystarczą, więc to trzeba iść z tymi triceratopsami i tego z tego byśmy wzięli, on też ma trochę wagi, nie?
No.
Wtedy byśmy mogli iść. Na następnym odcinku.
A jak się robi kuźwa tego
Co?
siodła?
No. Ja mogę chyba zrobić... Zaraz sprawdzę. Ja bym potrzebował na nie 140 skóry i 25 drewna.
Ja mam dom. Się zgubiłem, nie?
No dawaj, nazywasz go i kończymy. To jest znowu ono. <laughs>
Tam mamy dom. Dobra, to...
Nudno zrobiłem.
Dobra, to widzowie. Ej, to co robimy? Może kurwa pomiędzy odcinkami tam... Nie, albo w sumie kuźwa wyprawa na Triceratopsach będzie ciekawa.
No, 3 T nosić, nie?
Kurwa mać! Jakiś debil mnie jebnął.
Ile ma wagi?
No kurwa mać!
Duże to? To białe?
A.
Oj, oj.
Ja nie uśpimy tego?
Spróbuj. Ja już strzelam. Ale nie wiem, czy to się da w ogóle oswoić, bo są takie, które się po prostu nie daje. No nie, żeby nie bił tego.
Nie wiem, czy to mnie nie znosi trochę.
No właśnie to... Nie wiem, czy mi tego... O kurde.
Zginąłem od wykrwawienia.
Ten się obudził i napierdala go jak coś.
Widzę tą klepę, kurwa, między ciałami. Kurwa, ja jestem na stunie jakimś. A mnie wyjebało z serwera.
To widzisz, jak...
Dobra, widzowie, to jest
On nie wygra z nim, nie? Koniec z tym Triceratopsem jak coś.
Serio? Ma kurwa tyle HP?
Albo nie, czekaj. No kurde, weź tu chodź, szybko, szybko, szybko. Ja z nim się postaram uciec.
Przekroczyłem limit, kurwa mać.
Nie, ja z nim się staram uciec, wiesz? No chodź tu.
Nie mogę wejść na serwa, no.
My uciekamy jak coś, nie? Bo on by z nim przegrał, poważnie.
Kurwa, weź mnie na serwer, odpal, kurwy.
Jak coś, to przeżyliśmy oboje, nie? Ja zużyłem 20 strzał i to chyba się nie da oswoić, bo on zaczął krwawić mocno, nie? To jest chyba nieoswajalne, takie wiesz, agresywne gówno.
I wyjebaliśmy strzały i...
On po prostu zaczął, wiesz, tutaj damage się pokazuje w krwi na dinozaurze, nie?
No.
Tamten już zaczął krwawić, a nasz też jest super okrwawiony, mu zostało trochę ponad 200 HP, nie?
Fuck. Ale jak uciekliśmy się, to jest git.
No.
Nie, bo ja na serwa już nie mogę wyjść.
Dobra, no to ja myślę, że się znamy, nie?
No. Żegnam się pierwszy raz z lobby.
No to dawaj tam.
Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał! Jeżeli tak, zostaw suba.